Halo, dzień dobry, z tej strony Janosik 300 i dzisiaj mamy kolejną bitwę serii Stronk Battel. I tym razem mi się udało coś zrobić i rzadko się to zdarza, ale no, dużo gram czasami to. I czasem i ślepej kurze trafi się ziarno, i tym razem tak się stało. Tutaj razem ze mną będą komentować Hig z klanu MIRKQ, dzień dobry.
Cześć i czołem, cześć i czołem.
I oprócz tego Wojownik 345 z klanu Worf, dzień dobry.
No hej.
Także nie przedłużając, przechodzimy do bitwy. 3, 2, 1, start. Tutaj, jak widzicie, gram ziemniakiem. I to jest 8 tier premium, stary, także statystyki ma powiedzmy dość słabe, jak na obecne warunki. Ale ja lubię takie czołgi.
Ja tylko pragnę zauważyć, że Janosika rzuciło na największy możliwy down tier, jaki jest możliwy dla tego pojazdu, dlatego zapewne wynik jest potężny.
I zgadza się, tutaj ziemniaka rzuca maksymalnie +1. Także tutaj była promocja w Lidlu, rzuciło mnie na szóstki.
No i oczywiście zamiast jechać do miasta i walczyć jak prawdziwy czołg ciężki, pojechał sobie do wąwozu i już ma spota, bo przyjechał jakiś czołg na E1.
I tak, tutaj pojawił się live, tutaj przyjechałem, bo stwierdziłem, że jestem wystarczająco potężnym pojazdem, by móc utrzymać linię.
Po prostu Janosik lubi się czuć jak rosyjskie czołgi na Ukrainie.
A nie, po prostu jestem wolny, a miasto jest dalekie.
Ile opuszczania rury ma ten czołg, jakbyś się chciał pochwalić?
No, zdychę, no. Tak jak normalny Amerykaniec tutaj.
No ale zauważmy tutaj, jak potężny gracz Albino 77 zajął bardzo ofensywną pozycję.
No i tak, tutaj uczył się taktyki od Michaela Wittmana.
A T15 zawzięcie pompuje użytkownika Janosik z hajeków.
Chyba się za dużo nie nauczył w sumie. No i tutaj chyba już tylko farmienie pozostaje, dlatego że te szóstki nie mogą nic zrobić z pancerzem M6 tego kartofla.
A tutaj specjalnie wyczekany strzał, żeby cisnąć Webra potężnym ziemniakiem z ziemniaka.
Ja mam wrażenie, że ten Ebert ma jakieś wąty do ciebie, bo on usilnie od początku bitwy próbuje ci zepsuć grę. Teraz nawet on chyba tutaj chce jakąś nawiązać z tobą kontakt, powiem ci. Patrz, podjeżdża.
Zgadza się, to będzie dość irytujący komar.
A wtedy jeszcze tego nie zauważałeś chyba, bo sobie strzelasz w tygrysa.
Nie, po prostu jeszcze mi nie przeszkadzał. A tygrys był bardzo przyjemny.
Ten tygrys to w ogóle udany, tak sobie jeździ. Ma to jak oddać 1300 HP na początku bitwy.
No wiesz, niektórzy dla sportu tak robią. Mi się tak często zdarza, ale zauważmy, jaki setup pan Janosik wozi. Jest to zestaw bez racji, czyli na biedaka, za to z pełnym złotem, nie na Polaka. No jest to bardzo dziwne połączenie.
Nie no, to taki średnio biedny, bo powinien mieć jeszcze mały zestaw naprawczy i apteczkę. Tak to wtedy by to tłumaczyło, dlaczego ma mały zestaw naprawczy pod piątką, żeby szybciej klikać, bo to pomaga, a to nieprawda, że to pomaga.
Nie wiem, ja jeszcze na takim samym setupie, bo wtedy dusisz 5 i czołg jedzie dalej, jak naprawiasz gąsienicę.
Nie no właśnie, za dużo to kosztuje i później nie ma kredytów, żeby grać na tarcia.
A dlatego lepiej nie naprawiać gąsienicy, a zestaw zostawić na zaś. Racja.
No tak, wiadomo.
Po prostu mnie stać.
Dobra, rozumiem, jesteś bogaty. Nie no.
Zgadza się, tutaj Albino 77 nadal walczy, przełączył się na Haeki, bo zauważył...
Ale zauważmy, z jakiejś amunicji zaczął strzelać. To są pepeki. Przyszedł do podkalibrowych pocisków złotych. Zauważył, że jest to nieskuteczny i przełączył na pocisk numer 3, więc szedł tutaj chronologicznie 1, 2, 3, tak jak na klawiaturze napisał.
<laughs> Tak, specjalnie to na pewno to robił. 1, 2, 3.
I zauważ, że pocisk 3 zadaje jakiekolwiek uszkodzenie użytkownikowi, chyba bardziej psychiczne, jak tutaj fizyczne, i on po prostu dusił go.
<laughs>
Tutaj oczywiście Pawlak przyjechał szukać Kargula, no i nie znalazł.
Za to spotkał mnie i dostał bułę. Za darmo.
Pragnę zauważyć, że całkiem niezłe działo ma ten czołg, jeśli chodzi o celność. Jeszcze chyba żadnego kalafiora nie udało ci się ubrać.
<laughs> Celne działo. Ale dobry żarcik tutaj był powiedziany.
No to tutaj chyba crossfire lekki, nie wiadomo co robić.
I no tutaj komar mnie blokuje, nie mogę tutaj dominować przeciwnika bardziej.
Trzeba.
I plus inny komar, który strzela plujką.
No i AT-15 za 26 damage'a, to była w miarę dobra wymiana <laughs> chyba dla ciebie, nie dla niego.
Tak, tutaj pokaz celności. Pyk! Nie wiadomo gdzie poszło.
No, to robi wrażenie.
Ale to długie przycelowanie, jeszcze wyczekanie, mimo że celownik się skupił do końca i jednak czekamy jeszcze 5 sekund. I nie trafiony.
Ale zauważmy, że bitwa tak naprawdę już się kończy, bo drużyna Janosika już tak naprawdę pusznęła miasto i dojeżdża do kapa przeciwnika. Janosik trzyma flankę sam, więc jeśli nie zrobi nic szybko, czytaj damage, no to zabiorą mu wszystko.
No ale już ma 2977, więc tam na dwie odznaki biegłości to wystarczy chyba, więc aż tyle nie spada.
O, ukradł złodziej.
Tak, tutaj 2900 jest na 3, więc to już jest wynik już optymalny.
A, to na 3 nawet wystarczy.
Czekam tutaj na komara.
No, zauważmy, ile HP masz.
No i teraz wyczekiwanie EBR-a. I po co celować w lewo albo w prawo?
Specjalnie nie ruszam się. Że...
Najlepiej celować w środek skały.
No nie ruszałem się specjalnie, żeby myślał, że awki jestem czy coś.
Tak, dopiero pod koniec tam gdzieś na lewo, przez drzewo.
No by wyczuł strach.
Wyczułby strach, tak na pewno tak jest.
Tak.
I teraz oczywiście spot, nie wiadomo skąd.
To w ogóle nie są moje nerwy. To tylko strach.
Ten spot to w ogóle niesamowity był, przez skałę.
Oj,
Nie ma tak mechaniki spotowania, które działają.
tutaj też się zdenerwowałem przy tym strzale, bo dostałem w działo.
No i to działo mimo naprawienia chyba się nie naprawiło do końca. Ale już czołgi drużyny,
I dostałem przebicie! Pan WT15 mnie w końcu przebił.
o teraz tak.
Gratuluję.
Czołgi drużyny Janosika już wyszły na podejścia pod miasto od strony przeciwnej. Już tam push się zatrzymał na razie pod ogniem Dickermaxa i Borusuki.
I powrót tego małego chuja w Ebrze. Musiał dojechać do kamienia. Wrócić.
Potężna strata HP od tego EBR-a. Najbardziej niszczy życie ten EBR.
Jest i telefon od menadżera.
I znowu wyczekiwanie.
Nie, tym razem nie.
Zapewne pomaga. Ha.
Wyczekiwanie przez 15 minut i EBR <laughs> znowu...
Chyba fotowoltaika. Nie odbieram. Od Klary Sobieraj po raz kolejny.
Ale użytkownik AT-15 chyba przełączył się na aimbota.
Oj!
Ale mnie przebił.
Ale boli.
No to mówi, aimbocik.
A ja nie trafiłem.
Kto by się spodziewał.
Śmieszna sprawa, ja myślałem, że ten czołg ma więcej peneny na złocie, tu 245 nie robi wrażenia tak naprawdę na tle dzisiejszych czołgów premium, które mają pod 300.
No tak, bo to jest pojazd stary.
No ale zauważ, że choćby Super Pershing dostał buffa do peny.
No tak, no i tylko na dziewiątki wpada.
No ale Super Pershing był wprowadzony dużo później, w roku 13.
Też jest to fakt, ale no nie możesz powiedzieć, że 59 nie dostała, był wcześniej na pewno premium.
13? Albo w 12 pod koniec, jakoś tak. A tutaj od 11 roku ziemniaczek jest słaby.
Wykorzystywane na polach bitew. A EBR znowu przeszkadza. Od początku bitwy on ci chyba usunął już tak z 700 HP.
Tak, tak, mam coraz mniej HP.
Jest prowadzone natarcie w kierunku bazy przeciwnika i tam Tygrys umiera. A Burasuka próbuje coś zrobić, ale Dicker Max ją blokuje.
Kolejny niewycelowany za bardzo strzał.
Tak, oczywiście dobre te strzały robisz.
Ale tutaj przyjaciel w 25 AT podjechał zbierać bułki.
To ciało udaje.
Fajnie, no to udało się w
No właśnie tutaj właśnie
O, przebił, zabił, zamordował.
końcu trafić.
trzeba ukazać, jak to się wykorzystuje HP sojusznika. Tak.
Co on wyjechał? Głupio, nie wypchnąłem.
Nie wiem, czy koledzy posiadacie XVM, ale zauważmy, że Janosik morduje.
A tu znowu dostałem przebicie.
Janosik morduje graczy, którzy nie mają 1000 bitew. To może znacznie wpłynąć na wynik bitwy.
Cóż, ja nie korzystam z żadnych modów, także
Napomnijmy, że Janosik ma tyle bitew, co 3/4 drużyny w sumie, enemy oczywiście, ale to szczegół, szczegół.
pokonuję ich doświadczeniem.
No tego faktu nie byliśmy w stanie przewidzieć.
Rozumiem.
No widać, że doświadczenie to jedyne, co Janosik ma w tej giereczce.
Zgadza się. Moje ulubione.
No i tutaj ciężka walka z siłami przeciwnika.
A, to te.
I znowu Burasuka, która przeszkadza.
Tak, zgadza się. Za każdym razem ktoś mi przeszkadza w osiągnięciu właściwego wyniku.
Za to
Ja nie wiem, jak ta Burasuka chciała przebić ten strzał w twoją wieżę z APCR-a, ale okej.
on się łudził po prostu, że RMG, wiesz
Że
Dobry gracz.
co.
trafił was. O, Pawlak znowu tutaj szuka kargula. Pyk. Kolejna buła zrobiona.
W ogóle należy powiedzieć, że T-54 mod bohatersko puszuje przez środek. Chyba w tej
On się nie
Tak, mając cały
bitwie nic nie zrobił.
boi.
czas full HP.
No ale on ma 13 WN-a, no to wiesz.
<laughs> A, to już wiem, dlaczego grał w taki sposób.
To już wiadomo.
To już wszystko to się wyjaśniło.
A tutaj natarcie przeciwnika się chyba rozprzęło i trochę dużo przeciwników się pojawiło nagle.
Jest i LKV, który nie został wyspotowany od początku bitwy.
Uznaję, że sobie odbiją kanion.
Zgadza się. Tutaj się cofam, bo
I Janosik ucieka z flanki. A
Zgadza się, bo spodziewam się ulewu.
w Plutonach, moi drodzy widzowie, to on zawsze mówi, że to niedobrze tak uciekać z flanek i że trzeba walczyć do końca.
Jestem sam na flance i ją bronię.
Ale niestety tutaj właśnie ucieka z flanki, wycofuje się do tyłu.
Nadal. Bronię flanki. Nie uciekłem z flanki, więc zmieniłem pozycję na bezpieczniejszą.
Wycofuje się do tyłu, zamiast walczyć na pierwszej linii.
Więc no ja to trzeba jakoś ocenić.
Nadal walczę na pierwszej linii, przede mną nikogo nie ma. Więc proszę tutaj nie atakować mnie w taki sposób, jakbym był tchórzem, tak? Tutaj wyczekany ambush na przeciwnika.
Wracając, druga strona. Tak, ambush. O. I oczywiście przeciwnicy wyjeżdżają sobie, bo lubią.
Tu dwa fragi zrobione, to była moja taktyka.
Pawlak po raz trzeci.
A spodziewałem się ulewu Ebra i Buraska, bo to by zagroziło mojemu istnieniu, ale oni tego nie zrealizowali.
Pawlak z pedału. Że uznali, że rozwiązanie ostatecznej kwestii Janosikowej nie jest potrzebne teraz.
Tak, tutaj stwierdzam, Burask się wyświecił tam, więc stwierdzam, podjadę.
A Buras też gra bardzo dobrą bitwę, nie wiem, ile on ma WN-a, może połowę tego co Janosik, albo połowę bitew co Janosik, dlatego że już ma 6 fragów i też próbuje jakoś ratować swoją drużynę od porażki.
Ale nie pokonał mnie. Ja tu jestem najsilniejszy.
Immortale jak gołot.
No tak, nie pokonał cię tylko dlatego, że sobie wziąłeś moduł do większej ilości HP, żeby jak wyjedzie to żeby przyjąć jedną pestkę więcej.
Zgadza się. Dokładnie. Uczciwa walka.
Ale zauważmy, że odbił 4800 damage'a.
O, pojawił się mój Nemezis w Ebrze.
No jakby ten... Znowu spotowanie piksela.
Pyk! We włas, w Ebra.
Popatrzmy, ja nie wiem, jak to weszło, tak. W ogóle to był piksel. I to jest przykre, co ja tu widzę, bo to jest jakieś niesamowite.
Był piksel, wiem.
Ludzie grają kampanię, 40 strzałami w bitwach nie trafiłem w łazu, a tu daje piksela.
Wojownik jak zawsze zazdrości wyniku, typowe.
Nie, w wyniku nie zazdroszczę, tylko tego strzału.
I cyk, kolejny dobity, też 6 fragów, wyrównałem ilość fragów Buraska.
Niesamowite, nawet do końca nie przymierzył, ale to był łatwy strzał dosyć.
To był bardzo potężny strzał, niszczący, druzgocący drużynę przeciwną.
Łatwy był, no nie. Łatwy był!
Ale on jest dobry, widzowie nie.
Nie przesadzajmy, tak?
Tak, i tutaj się skończyło.
Łapka w górę, koniecznie.
I tutaj pokażę wam jeszcze
Screeny końcowe wyglądają następująco.
wyniki końcowe.
<clears throat> Prącie.
Pyk, tutaj. Co, hik?
Co?
Czy masz już wyniki końcowe?
Tak, mam wyniki końcowe, właśnie do mnie dotarły, otóż wygrałem.
A więc
O,
wygrałeś
Jestem zaskoczony.
proszę.
i zdobyłeś medal mistrzowski za 1722 bazowego expa, 6 fragów i 5800 damage'a.
Tak. Tak, as pancerny. Tak, było 5,5 widocznego, ale pamiętajmy, z tego Albino 771 blind poszedł. I chłop zrobił 42 damage'a. I 6 strzałów oddał, i 1 albo 2 z damage'em z HEK we mnie. A i Batchat.
I całe 42 damage'a to są strzały w Janosika.
Tak.
To trzeba podkreślić.
Tak. Damage EBR-a przeciwnika prawie chyba cały to też będzie na mnie.
Tak, to też będzie całe.
Damage AT-15 to nie cały na mnie, to chyba, bo będzie jeden strzał w T25 AT. Tak, a reszta to nic mi nie robiła za bardzo.
Ale oczywiście bohaterskie czołgi z naszej drużyny. Achilles, który był AFK i T-54 eksplodował.
Tak, tak. Ale zobaczmy to, że będący AFK Achilles zdobył więcej expa niż ludzie, którzy wzięli udział w bitwie i zginęli.
Tak, właśnie to chyba dostał exp za to, że nie tracił paliwa nadaremno, bo oni po prostu musieli przejechać około kilometra.
Tak, tutaj też miałem Ebra siódmotierowego, który zrobił 9 damage'a. Ale 1000 spota zrobił, także się przydał. Bardzo fajnie, bardzo fajnie.
Nie no, useless był, ale był w bitwie, no i tyle.
1000 asysty ma.
No i co, że ma 1000 asysty?
I nie wyzywaj!
Ma 9 damage'a.
Ja zrobiłem giga wynik, pokonałem buraka przeciwnika, który zrobił 4K.
I strzelał z helków.
Myślał, że jest lepszy, ale tak nie było. To ja byłem lepszy.
Trzeba uściślić, że Burask pod koniec to trzymał całą bazę, a ty se puszowałeś do przodu. Ale to nieistotne, prawda, bo i tak zwyciężyłeś.
No tak, bo utrzymałem flankę, tak? No. Ja wygrałem, tak? Jestem lepszy, proste. Nie masz co do gadania. Tutaj podkreślę, mimo tego, że 100 sporo poszło pieniędzy, moich pieniędzy własnych, nie podatników, na pociski, to wyszedłem na plus.
A okej.
Tak. I okazało się, że trafiłem jeszcze mnożnik do expa. Nie potrzebuję tego expa, ale niech i tak będzie. 10 minut 30 sekund. 30 sekund.
Tak, bardzo, bardzo długa bitwa jak na realia WOTA, bo
Długa bitwa. Rzadko to się zdarza, ale to dzięki temu, że trzymałem tą flankę, przeciwnik nie mógł ją pusznąć. Tak.
tak było, ale w ogóle
Wszyscy na czacie piszą Gold Noob. <clears throat>
<laughs>
wydaje mi się, że w ostatnim czasie bitwy i tak trwają troszeczkę dłużej niż kiedyś. Ale to może tylko dlatego, że ja gram trochę mniej w grę komputerową, ale mam takie wrażenie, że jednak czas bitew się nieznacznie wydłużył względem tego, co było kilka miesięcy temu.
Nie zauważyłem różnicy za bardzo. Oprócz tego, że przeciwnicy w niektórych bitwach grają bardzo szybko, za to w innych kampią. Przez co to się wyrównuje.
Nie, zapomniałeś tutaj, wiesz co, dopowiedzieć, że przeciwnicy zawsze są lepsi od naszej drużyny.
I tym razem górą byłem ja.
A to przypadek 1 na milion, bo tak naprawdę pamiętajcie, że drużyna czerwonych zawsze jest mocniejsza, szybsza, lepsza, zwinniejsza, gibkość tak samo jest na ich poziomie wyższym, no i tak.
Nie no, po prostu wiecie, moi drodzy widzowie, Hik przedstawia wam perspektywę swoją, czyli gracza, który ma 43% zwycięstw. I dla niego zawsze to tak wygląda.
O, nie, litość. Nie.
Tutaj oczywiście wojownik hejtuje wszystko i wszystkich.
A czy... Nie wiem. Bo on jest najlepszy, najlepszy jest.
Tak, bo myśli, że jak jest w Warfach i sprotegowanym PJ-a, to jest niby lepszy od. Ale nie możecie dać się mu zwieść. On jest też normalny.
Dobra.
Ale nie wyzywaj.
Dobra, to na tyle z tej bitwy. I gratuluję tym, którzy tu dotrwali.
Do usłyszenia!
Także zapewne tylko nas dwóch.
No, czyli nas dwóch.
Wątpię, żeby się desperaci znaleźli, co nie mają czasu. Ale jeśli tak jest, to gratuluję wam. Dobrze, także dziękuję za obejrzenie i do następnego jakiegoś nagrywania. Pa, pa.